Jesteśmy po piątkowym kampie koszykówki trzy na trzy w hali Urania. Jak się podobało?
No, przepięknie było. Przede wszystkim bardzo nas cieszy, że jest tak duża frekwencja dzieci i z kampu na kamp tych dzieci coraz więcej przybywa. Także to jest naprawdę budujące, motywujące i myślę, że no, robimy dobrą robotę i chcemy to kontynuować.
Jest spore zainteresowanie wśród młodzieży tą odmianą koszykówki?
Tak, widać, że bardzo garną się do tej odmiany koszykówki. Myślę, że to jest też dużo bardziej dostępna odmiana niż, niż ta tradycyjna. Potrzeba tak naprawdę trzy osoby, jeden kosz, jedną piłkę i już można grać w trzy na trzy, więc na pewno to jest nasza przewaga. Ale to co, to, co tutaj robimy, to przede wszystkim chcemy zarażać te dzieci i pokazać im, że, że koszykówka, że w ogóle sport to jest fajna, fajna droga na, na przejście przez życie.
Ciężej było dzisiaj prowadzić trening, czy później rozdawać autografy?
Nie, myślę, że, że to jest taka przyjemna robota, że nie rozdzielałbym na to, co jest trudniejsze, a co łatwiejsze. Myślę, że zawsze dużo więcej wysiłku wymaga jednak prowadzenie treningu.
Mhm. Powiedz mi, czujesz się znaną osobą wśród młodzieży? Jesteś rozpoznawalny i to rozpoznawalne dała ci koszykówka trzy na trzy, czy jednak ta koszykówka tradycyjna?
Na pewno rozpoznawalną osobą w środowisku koszykarskim. Wiadomo, że koszykówka nie jest u nas sportem numer jeden w naszym kraju, ale, ale na pewno w tym środowisku koszykarskim tak. Myślę, że wiele sukcesów było w tej tradycyjnej odmianie pięć na pięć, ale, ale tak naprawdę chyba takie moje największe sukcesy w całej karierze, jak miałbym powiedzieć, to nie są te wszystkie medale, te wszystkie mistrzostwa, mistrz-, mistrzostwa Europy, świata, czy, czy zdobyte mistrzostwa Polski w tradycyjnej koszykówce, tylko to, że dwa razy udało mi się zdobyć kwalifikacje i zagrać na Igrzyskach Olimpijskich i to mi się wydaje, że to jest jednak dla mnie największe osiągnięcie w mojej karierze.
Mhm. Powiedz, co zdecydowało, że postanowiłeś właśnie zamienić tą tradycyjną koszykówkę na tą odmianę trzy na trzy?
Jest śmieszna sprawa, bo stoimy w tej hali teraz Uranii, a tak naprawdę od tego się zaczęła moja przygoda. Moja siostra wiele, wiele lat temu grała jeszcze tutaj w pierwszoligowej drużynie w T S K Hexim Olsztyn. Ja pamiętam, z rodzicami przyjeżdżaliśmy tutaj na mecze i atmosfera po prostu mi się tak spodobała i, i wtedy postanowiłem, że zacznę trenować koszykówkę. No i wtedy najstarsza siostra powiedziała mi, że ty nigdy nie zostaniesz koszykarzem i cieszę się, że <laughs> przez tyle lat ciężkiej pracy udowodniłem jej, że jednak mogę zostać tym koszykarzem.
Podczas kampu pytaliście się dzieci, czy, czy prowadzą swój zeszyt koszykówki. Ty już prowadziłeś go przyjeżdżając tutaj.
Do Olsztyna oglądając siostrę w akcji?
Wtedy jeszcze nie, wtedy jeszcze nie prowadziłem tego zeszytu, ale myślę, że kilka lat później dopiero jak już tak na poważnie wziąłem się za trenowanie i już widziałem, że jednak te efekty i na tle rówieśników gdzieś tam coraz lepiej się rozwijam. Wtedy zacząłem notować swoje rzeczy, swoje progresy, swoje postępy, ale też te słabe strony, które trzeba, nad którymi trzeba pracować. I myślę, że to jest właśnie dobra, dobra sposobność na to, aby, aby gdzieś tam te rzeczy nie ulatywały z głowy, bo wielu trenerów, których miałem w swoim życiu, wielu z nich przekazało mi zupełnie inną naukę i właśnie to, że zapisywałem sobie, tworzyłem te notatki, teraz mi pozwala i dużo ułatwia pracę jako właśnie trenera tutaj na kampach.
No właśnie, ale później skąd się wzięło to, że zostawiłeś tą tradycyjną koszykówkę, dziesięć tytułów mistrza Polski i zostałeś koszykarzem trzy na trzy?
Na pewno dopadła mnie trochę taka monotonność, może lekkie wypalenie, to też wiadomo, że w, przy takiej ilości godzin treningów i, i tyle lat poświęcenia gdzieś przychodzi ten moment, że jednak ten ogień troszeczkę gaśnie w tobie jako, jako sportowiec i myślę, że, że na nowo ta koszykówka właśnie trzy na trzy rozpaliła we mnie ten ogień. Ja od tego zaczynałem, od takiej koszykówki ulicznej i, i po tylu latach spędzonych, po tylu sukcesach, że mogłem do niej powrócić i, i dalej jeszcze ciągnąć naszą reprezentację i zdobywać medale. Znaleźć się na igrzyskach dwa razy z rzędu to jest po prostu fenomenalna sprawa, dlatego myślę, że ta koszykówka trzy na trzy na nowo rozpaliła w ten, ten ogień i tą, tą pasję do koszykówki ogólnie w mojej osobie.
Wróćmy do tych igrzysk w Paryżu. Jest jakiś niedosyt, że nie udało się tej strefy medalowej osiągnąć?
Wiadomo, że to było już moje drugie podejście do Igrzysk Olimpijskich i za każdym razem gdzieś wymarzony był ten medal olimpijski, aby go zdobyć. Nie udało się za pierwszym razem, nie udało się za drugim razem, ale jeszcze nie składam broni, będę walczył, będę bardzo dobrze o siebie dbał i ciężko trenował, aby powalczyć. Jeżeli nie jako zawodnik, to na pewno jako jeden ze sztabu szkoleniowego, czy jako trener, aby polska reprezentacja znalazła się w Los Angeles w koszykówce trzy na trzy i tam zdobyła swój upragniony medal.